Czy uważasz, że twoje dzieciństwo zostało zniszczone, ponieważ nasłuchałeś się tego, że atomówka to tak naprawdę jedyna osoba, etki są w czyśćcu, SpongeBob reprezentuje 7 grzechów głównych, a Skaza zjadł swojego brata Mufasę? Gdyż w tym momencie Skaza trzyma czaszkę, która wygląda jak czaszka lwa, a chwilę wcześniej zginął jego brat. Jednak co jeśli powiem ci, że to jedno wielkie kłamstwo? Jakby naprawdę, przykładowo ten król lew, ta czaszka w ogóle nie należy do lwa, jest to czaszka szympansa. Dlatego dzisiaj naprawię twoje zniszczone dzieciństwo. Jak zapewne wiecie, uwielbiam teorie z kreskówek. Doszukiwanie się ukrytych przekazów, które nieraz wymagają niezwykłej uwagi, czy przechwycanie smaczków, które wrzucają nam twórcy. Dzięki takim dochodzeniom na tym kanale powstały niezwykłe teorie, takie jak co się stało w Danii, Sterling zdrajca, Rick stworzył złego Mortiego i wiele więcej. Jednak w tym kreskówkowym świecie nieraz pojawiają się teorie, które są, jakby to powiedzieć, no są gównem. Sam wrzucałem takie na kanał nieraz, przyznaję się. Mam na myśli takie teorie, u których samych podstaw jest jakiś błąd, który przeczy całej tezie, a także te wszystkie wymyślone w 5 minut pseudoteorie, jak to, że Finn z Pory na przygodę jest w śpiączce, pingwiny z Madagaskaru to martwi żołnierze i ktoś jest oczywiście chory psychicznie. Sam wrzucałem kiedyś taki odcinek, ma prawie 800 tysięcy wyświetleń. Tak. <laughs> Atomówki to tak naprawdę jedna osoba. Czy Kubuś Puchatek reprezentuje 7 grzechów głównych? No wiecie, takie typowe farmazoniarstwo, na które sam się łapałem, gdy byłem młodszy. I nie myślcie, że to nie istnieje, ja sobie wymyślam te teorie. Wystarczy wpisać teorię z kreskówek w Google i od razu wyskoczy wam pełno portali, które doszukują się narkotyków Scooby-Doo i... Kto to w ogóle wymyśla? I od razu mówię, takie opowiadania są spoko, jeżeli bierzemy je z dystansem. Nie bierzemy ich na serio jako teorie, tylko bardziej traktujemy jak takie pasty, gdyż nie mają żadnego oparcia w faktach. I dziś obalimy kilka bezsensownych teorii. Cześć, ja jestem Cyprian i zapraszam do oglądania. Jeżeli chcesz więcej obalania teorii, bo jestem pewny, że uda mi się znaleźć ich jeszcze więcej, to zostaw łapkę w górę, dobijmy 10 tysięcy, a od razu zabiorę się za kolejny taki odcinek. SpongeBob i testy nuklearne. Istnieje teoria, wedle której w Bikini Dolnym odbywały się testy bomb nuklearnych, a w zasadzie na powierzchni, przez co ryby zmieniły się w myślące mutanty, można wręcz powiedzieć, że wyewoluowały z prymitywnych form, które mogliśmy widzieć w serialu, w inteligentne, antropomorficzne stworzenia. I ma to potwierdzać fakt, że od 1946 roku do 1958 Stany Zjednoczone prowadziły na rzeczywiście istniejącym atolu Bikini testy bomb nuklearnych. Nawet nowy program Show Patryka Rozgwiazdy potwierdza nam, że w Bikini Dolnym odbyły się testy bomb atomowych, gdy Patryk cofnął się w czasie do lat 40. i mógł to zobaczyć. Poza tym w SpongeBobie w bonusowym klipie widzimy, że naukowcy badają morskie stworzenia z Bikini Dolnego i zastanawiają się, z jakiego powodu są tak inteligentne.
Jednak ta teoria nie klei się od samego początku. To znaczy w Bikini rzeczywiście były prowadzone testy bomb atomowych, jednak nie wpłynęło to na mutację organizmów, a na pewno nie w taki sposób, że ze zwykłych, prymitywnych ryb stali się inteligentnymi stworzeniami. W epizodach, gdzie pokazane jest życie prehistoryczne w Bikini, miliony lat temu, mimo tego, że SpongeBob i Patryk nie są specjalnie inteligentni, są na początkowych stadiach rozwoju, posiadają te ludzkie antropomorficzne cechy, które miały być spowodowane wybuchem nuklearnym. Natomiast to się dzieje w prehistorii, miliony lat przed 1946, co oznacza, że teoria o mutacji jest kłamstwem. Poza tym w show Patryka Rozgwiazdy widzimy, że promieniowanie z wybuchu spowodowało to, że Patryk rósł, a nie jakkolwiek się przemieniał. Tak samo na miejscu przed wybuchem było widać inteligentne istoty, dlatego teoria jakoby testy nuklearne, które faktycznie miały miejsce, spowodowały mutację bohaterów w inteligentne formy, została obalona. Ed, Edd i Eddy, teoria czyśćcowa. Trochę starsi widzowie, tacy jak ja, mam 21 lat, <laughs> z pewnością znają Ed, Edd i Eddy. Wspaniała kreskówka, zdecydowanie ulubiona produkcja mojego dzieciństwa. Uwielbiam bohaterów, sam klimat tego zaułka, ich sposoby na zarabianie pieniędzy. Nawet będąc w podstawówce chciałem ich naśladować i sprzedawałem posklejane gazety za kilka groszy. To rzeczywiście się działo, <laughs> nie żartuję, nie róbcie tak. Sam pełnometrażowy film Ed, Edd i Eddy Wielkie Kino jest przewspaniały i z pewnością muszę na jego temat nagrać jakiś odcinek. I powstała dosyć intrygująca teoria o Ed, Edd i Eddy i co ciekawe, moim pierwszym filmem o tematyce kreskówkowej na tym kanale jest właśnie przedstawienie tej teorii. Zobaczcie tę miniaturkę, dlaczego ja miałem taką minę? No, co? Teoria mówi, że bohaterowie tak naprawdę nie żyją, a ich świat, ich zaułek to tak naprawdę czyściec, którego wszyscy mieszkańcy to zmarłe dzieci. I właśnie dlatego w programie nie ma widocznych rodziców, a jedynie bohaterowie o nich rozmawiają. Warto także zwrócić uwagę, że języki bohaterów są zielone, niebieskie, tak jak u trupa, u zombie, i to też ma dowodzić słuszności teorii. Mówi ona także, że każde z dzieci pochodzi z innego okresu i trafiło do czyśćca w innym czasie. Każda postać ma swoją historię, jak na przykład Eddie, który zmarł podczas ucieczki, gdy chciał oszukać innych ludzi. Brzmi mrocznie? Okej, ta teoria to jedna chyba z największych głupot, jakie miałem okazję słyszeć. I <laughs> śmieszne jest to, że sam ją przedstawiłem. Po pierwsze, w programie mieliśmy pokazanych rodziców bohaterów, ich ręce, interakcje z bohaterami. Kojarzy mi się, że to było w tym odcinku, gdy rodzice Ediego i Eda zorientowali się, że mają słabe oceny. No jakby było widać, jak oni ich łapią. Come on! I w filmie widzimy też dorosłego brata Ediego, Dlatego ta teoria nie ma żadnego sensu. Przecież tutaj są dorośli. Natomiast kolorowe języki to najpewniej kwestia łamiszczęk, które są uwielbiane, jeżeli to nie za małe słowo, przez naszych bohaterów. Gdy byliście mali, to po zjedzeniu jakiegoś kolorowego cukierka wasze języki także stawały się zielone czy niebieskie. Jak na przykład po zjedzeniu tych niebieskich pałek lodowych. W ogóle nie wiem, czy one jeszcze istnieją. Możliwe też, że po prostu jest taka estetyka twórców i tyle. Natomiast te informacje, kto zmarł, w jaki sposób, w jakim roku i ich historię, jak znaleźli się w czyśćcu, to kompletny idiotyzm. Dlatego całą tę teorię i historię, jak bohaterowie niby mieli zginąć, należy traktować jako pastę, zwykłą opowiadankę, gdyż na jej poparcie nie ma kompletnie żadnych faktów, żadnych dowodów, no dosłownie nic. A co za tym idzie, kolejna obalona teoria. A jeżeli ktoś z was nie oglądał Ed, Edd i Eddy, to serdecznie zapraszam, zachęcam, ponieważ ulubiona produkcja z mojego dzieciństwa, zdecydowanie. Wiecie, Gumballa już oglądałem, gdy byłem znacznie starszy, natomiast Ed, Edd i Eddy to ojeny. No pewnie jakoś od 2006, 7, 8 roku, plus minus coś takiego. Pan Krab jest sugar daddy Perły. A trochę mnie zmroziło, gdy zacząłem wypowiadać te słowa. Nie żartuję, ktoś coś takiego wymyślił, to było na BuzzFeedzie i taka teoria naprawdę istnieje. Kwestia tego, kto jest matką Perli, kto jest tatą Perli, jest poruszana od samego początku istnienia SpongeBoba. W końcu dziwnym jest, że córką Kraba jest wieloryb. Ktoś powie, ej, ale to tylko kreskówka. No tak, ale wielu innych bohaterów z Bikini Dolnego także ma dzieci i są one tego samego gatunku. Nie wiem, mamy na przykład Patryka i jego rodziców. Czy ojciec Patryka jest wielorybem? Nie za bardzo. I ktoś stworzył absurdalną teorię, która pojawiła się na BuzzFeedzie, że pan Krab to sugar daddy Perły. I ma za tym przemawiać fakt, że zwraca się do niego daddy, czyli wiecie, takie tatusiu. Rozumiecie, raczej mówi się dad czy father, a nie daddy. I szczerze, nie wpadłbym na coś takiego, jakby chyba nie słyszałem głupszej teorii. Jest ona fałszywa z prostego powodu. Pan Krab ze względu na swoją chciwość skąpi Perli pieniędzy na wszystko. To nie jest tak, że ona do niego przychodzi i mówi tata, kup mi to i wtedy on jej to kupuje. Tylko z reguły naprawdę są bardzo duże problemy i u niego wewnętrzne i ogólnie, żeby kupić coś córce. Nieraz widzimy, że ma ona problem, aby wyciągnąć od niego jakieś pieniądze. Jednak mimo wszystko ma miłość do córki. Pamiętam, że był epizod, w którym dał SpongeBobowi kartę i miał on jej coś tam kupić. Wtedy pan Krab powiedział mu, żeby SpongeBob nie szczędził wydatków na szczęście Perły. I podobnie jest z panią Puff, którą zapraszał do restauracji. Wiecie, na randeczkę nie szkoda mu było kasy. A może było szkoda, tylko tego nie pokazywał w sumie. A panowie, ile najwięcej wydaliście kiedykolwiek w restauracji? <laughs> Ja nie będę mówił. No i tak jak mówię, podobnie jest z panią Puff, którą zapraszał do restauracji, czy kupował jej różne rzeczy, chcąc zaimponować. Jednak pan Krab spotyka się z panią Puff, więc to zupełnie nie gra. I niedługo na moim kanale pojawi się odcinek, w którym wytłumaczę, kim prawdopodobnie jest matka Perli. Obszerna teoria, nie powiem. I gwarantuję, że ta teoria o Sugar Daddy to jest nieporozumienie i kłamstwo i w ogóle nie myślcie o tym. Dlatego teoria Obalona. Rachel z niesamowitego świata Gumballa nie żyje. Gumballa raczej nie muszę przedstawiać na tym kanale, każdy go zna. Rachel to starsza siostra Tobiasa. Dziwnym dla wielu fanów, w tym dla mnie, było to, dlaczego zniknęła po pierwszym sezonie. Jakby dosłownie, było ją widać w wielu odcinkach w pierwszym sezonie, natomiast później nic. Mieliśmy tylko wzmianki od bohaterów, jak na przykład w odcinku Swaci, gdzie jest flashback, jak Darwin całuje się z Rachel w odcinku Impreza. Jednak sama w sobie Rachel się nie pojawia. Coś mi tu 2 lata. Wiele osób mogłoby zadać sobie pytanie, co się stało. W tym oczywiście ja wrzucałem filmy odnośnie Rachel na mój kanał. I pewnej grozy dodaje odcinek Internet, gdzie wśród różnych wirusów widzimy wizerunek Rachel, a także Roba. Rob znalazł się w otchłani razem z Molly, dlatego ta sytuacja zasiała troszeczkę niepewności, co stało się z Rachel. W końcu, czy to przypadek, że jest ona na zdjęciu wśród wirusów razem z Robem? Aż mi ciarki przeszły, jak to o kurde jasno się robi. Dlatego wiele osób, w tym ja, pomyślało, że Rachel nie żyje lub że znajduje się w świecie błędów. Wiecie, Rob i Molly jako jedyne postacie znalazły się w świecie błędów w otchłani i zupełnym przypadkiem zaraz po zniknięciu Rachel po pierwszym sezonie, w drugim mamy te wirusy. Rachel widoczną obok Roba. Czy to przypadek? Okazuje się, że tak. Jest to jeden wielki przypadek, Rachel jest cała i zdrowa, bez obaw, raczej nie znajduje się w otchłani. W bonusowej produkcji rocznikach Darwina twórcy wprost przedstawiają teorię internautów, że Rachel nie żyje, gdy Darwin pisze z Tobiasem.
Nie, wyjechała na studia, ale impreza była gruba, co?
Rachel poszła na studia, co zasadniczo było najsensowniejszym wytłumaczeniem od samego początku, ale też ze względu na jej obecność wśród tych wirusów mogliśmy mieć małe wątpliwości. Dlatego teoria obalona. Ostatnio jest więcej filmów na moim kanale, dlatego jeżeli chcesz kolejną część obalania teorii, to koniecznie zostaw w tym momencie suba i przywal w dzwona, żeby nie przegapić nowego odcinka. O nowych filmach daję też info na moim Instagramie, dlatego serdecznie zapraszam. No i dobijmy te 10 tysięcy łapek w górę, a zabieram się za kolejny odcinek obalania teorii. Był z wami Cyprian, do kolejnego odcinka, no i cześć.